Siema wszystkim, z tej strony Pendzel i dzisiaj kolejny odcineczek z B S A, w którym będę wbijał puszki, ale uwaga, jedna puszka wbita, puszka, jeden pucharek wbity będzie się równał jednej subskrypcji na moim kanale, czyli do wbicia trzeba wbić, do wbicia trzeba wbić dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem pucharków, ja mam na razie jakieś tysiąc pięćset, także myślę, że będziemy mogli to wbijać na streamach. No i co, teraz wam pokażę kilka gier, jak ja sobie tutaj gram. Eee, no i myślę, że jeżeli film wam się spodoba, to możecie zostawić subskrypcję, dzwoneczkiem i łapkę w górę. Także jak widzicie, ja właśnie sobie tutaj, y, wbiłem, e, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem pucharków, a do wbicia jest dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem, także no dzisiaj na filmiku raczej tego nie uzupełnię, no raczej nawet nie ma szans, ale na live'ach myślę, że jak będziemy sobie grali, to spokojnie dobijemy te, te, chociaż na live'ach zawsze chodzą jakieś suby, no ale będziemy z tym jechali. Póki co sobie tu otworzę case'a, bo widzę, że jeszcze mam mega boxa. Gdzie zaraz sobie otworzę mega boxa, zobaczymy, co tam wypadnie. Tu punkt do tej baby z odkurzaczem, do tego szl-, szlafrokarza, czy jakiegoś szmula innego. E, teraz tak, nagrody. Jeszcze otworzymy tą mniejszą. I zobaczymy, zobaczymy, co z tego wypadnie. Uwaga. Siup. Monety. Jeszcze w ogóle nie dropnąłem ani rady, ani razu. Ani razu żadnej postaci w tym. Dobra. Uwaga. To jest mój chyba drugi mega, megabox w ogóle gram. Otwieramy to oczywiście nosem. Siup. dwieście cztery monety do Colta, do Shelly, do Bula Szmula. Do Bedrocka! Nie no, punkty do Bedrocka to pokczam. Teraz go mogę ulepszyć nareszcie. Do El Primo, tam wywalone. Dobra, nie ma nic fajnego, jakieś takie, ale punkty do Bedrocka, bo właśnie, jak ktoś wie, ogląda streamy, to ja najczęściej gram. Ta postać to jest Brock, ale my na to mówimy Bedrock. Także może sobie to ulepszę. E, co jeszcze zostałem? Mogę ulepszyć praktycznie no, wszystkie postacie, w sensie nie wiem jeszcze do końca, co będę ulepszał, bo muszę jeszcze wyczuć bardziej, czy mi się spoko gra. Na razie fajnie mi się gra Bedrockiem i takimi postaciami, ale myślę, że przy okazji wbijania puszek będę jakieś misje robił. Tu widzę, że jest misja, e, Jessie, więc możemy sobie nią zagrać. Starcie solo, starcie solo, tak. No, no to jedziemy gierkę. Siup. Dobra, dosyć szybko się to załadowało. Jedziemy, trzeba wygrywać jak najwięcej, bo jedziemy pod pucharki. A w ogóle ten, e, dzisiaj możliwe, że będzie stream z czegoś innego, będzie ankieta, ale w tej ankiecie już nie będę dał na razie Brawl Starsa, bo były trzy streamy z rzędu z B S A, a też niektórzy chcieliby coś innego, no jak jest w ankiecie B S, to jednak zazwyczaj to wygrywa, także no, także to raczej nie dam do ankiety. I właśnie, jak ktoś jest nowy, to oczywiście zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem, łapki w górę i codziennie dziewiętnasta streamy na, na YouTubie. Także jak ktoś chce wpaść, to zapraszam serdecznie. Pykamy sobie tam z widzami w B S A na przykład, pykamy sobie Fall Guysa w Minecrafta, w Bedwarsy czasami z Pandą albo z kimś tam. Eee, co jeszcze gramy? W sumie jeszcze co? Fall, Amonga, Fall Guys, e, Rocket League, ale to akurat nie było tylko raz, bo to się wam troszkę mniej podobało.
Among Us teraz czekamy, aż wyjdzie aktualizacja, żeby ruszyć z powrotem streamami. Bo kurczę pieczone te Shelly, to ona tak stoi za tym płotem jak jakiś ulany szmul, niech stamtąd wyjdzie. Wyjeżdżaj stamtąd! I tak ją zaraz przyciśnie to zielone coś. Dobra, ale dostaję teraz strzałę. Patrzcie czat, patrzcie czat. Ja w ogóle mówię czat, to jak coś to nie jest nagrywane podczas live'a. Tylko <laughs> mówię sobie tak, o, bo mi się tak jakoś mówi. Ale złożona konkretnie. No i to mi się podoba, to mi się podoba. Jeszcze zostało trzech zadymiarzy, czyli ja myślę, że sobie bardziej zagram tą gierkę tak, wiecie, na spokojnie, żeby bijać te puchy. A jeżeli w ogóle możecie dać, czy całkiem spoko, czy podoba mi się taki pomysł, żeby takie coś robić. Myślę, że dobra, wielkie, jest to całkiem spoko sposób. Wielkie starcie. O nie, to jest ten szmul. Ten szmul. Oj, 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 oj. Dobra, dostał chłop, dostał chłop. Kurczę pieczone, dostał chłop. On tu ma troszkę może teraz lepszą pozycję, bo się może... Chociaż... Kurde, nie mam życia, dobra. Trudno. Nie zawsze się wygrywa, ale i tak pucharki na plusie, także całkiem spoko. Plus osiem widzów teraz doszło do pucharków. Także to mi się podoba. I co, lecimy dalej. Ile zobaczę, ile mi to myśli nabiło? Co ja potrzebuję? Potrzebuję jeszcze pokonać zadymiarzy dokładnie siedem plus cztery to jest jedenaście, czyli jeszcze jedenaście zadymiarzy. To będę sobie na razie grał tą Jessie, ale oczywiście gierka Bedrockiem też siądzie, no bo, no bo wiadomo, trzeba Bedrockiem pyknąć. Bedrock najpotężniejsza postać. Dobra, i widzę tamtego szlafrykarza szmula zalanego. Ogólnie ja czasami to ten, nie pamiętam tych imion, to tam mówię na jakieś postacie, nie wiem, na tego co ma szlafrok, to mówię szlafrykarz. <laughs> Ostatnio na czacie to się przejęzyczyłem tak i tak w sumie zostało. Także, także no. Kurczę, piszą, możecie w ogóle mi napisać, bo tam pewnie, o nie, on tu też szmul idzie. Napisać, co się bardziej opłaca rozwijać z tych postaci, na przykład na daleko i na krótko, które są... To szmul tu jest! O, ale przypał, dobra, to była bardzo słaba gierka. Nawet, no, nie będę tego komentował, minus dwa pucharki, dobra, czyli jesteśmy na sześć do przodu dzisiaj. Dobra, jesteśmy już w kolejnej gierce i teraz gramy sobie yy, dalej Jessie, także co, idziemy sobie rozwalić skrzyneczkę, myk, pyk, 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 pyk. Będzie składana skrzyneczka i zaraz chyba, w sumie, bo się zastanawiam nad techniką i chyba będę bardziej jakoś tak się starał, nie wiem, chodzić obrzeżami, albo nie wiem, no w sumie nie wiem, idę tu na razie typa walę, myk, myk, ale dostał, ale dostał szmul, ty. Ale zrobiony chłop, myk, oj, to, to trochę bez, no to też. Nie będę tego komentował, dobra, w krzaczorze strzelamy na szybkościach. Nie ma tu chyba nikogo. Nie, nie ma tu nikogo, dobra, idzie, idzie ta Jessie, zaraz ją składam, myk, fyk. Kurczę, piszę, dobrze było wygrać gierkę, nawet jak nie, to i tak dobrze pucharki idą do góry, no bo wiecie, bo trzeba nabić te dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem. Jeden typ rozwalony jest w ogóle. Udało się, postawiłem tamtą. Teraz spróbuję sobie dojechać tego Edgara Szlafrikorza, czy innego.
Tu jest w ogóle spoko pozycja z tego, co mi się wydaje. Pójdę sobie tu, w te krzaczki albo w te na górę, bo w sumie jest tu całkiem spoko. Yy, ten. Ja nie będę tak kampił, ale o, jest kogoś. Całkiem spoko mam tu tego pieska, co strzela tymi kulami, więc to jest sympatyczna pozycja w miarę. Zostało jeszcze kilka tych. Zaraz będą wszyscy składani, tak o. Dobra. Ten chłop dostał poko. Kurde, o nie, ale zmarnowałem teraz strzały, bezsensownie. Oj, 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 kurczę pieczone. Dobra, odpuścił chłop, odpuścił. Odpuścił, więc nie jest najgorzej. Spróbuję go tu trafić jeszcze jakoś. Oj, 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 tu jeszcze jest jedna postać. Postać, jeszcze jeden zadymiarz, także kurczę, czas spokojnie. To jest Edgar, to jest Edgar, kurde, ten szmul. W szlafriku. Dobra, dobra, dobra. Wielkie starcie, kurczę, ja z tym, nie z tym Poco chyba tak słabo mam szansę. Jeszcze mam tylko jedną tą naładowaną. Dobra, on się chyba wróci, no wróci się, tak myślałem. Bo zobaczył, że tu mam postawionego ulcika. Co z tego, jak on, o, ma wie... Kurde. I w ogóle nie wiem, jak coś się stanie, jak się rzuci ulta na wodę. On działa, czy on się jakoś stopi, czy coś takiego? Oj, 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 ale oberwałem teraz. O kurczę pieczone. Jeszcze mnie tu zamknie burza. Oj, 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 słaby pomysł to był, fest. Nawet stąd chyba nie wyjdę już. Oj, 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 no po gierce. Dobra. No ale, ale zawsze coś pucharków chyba osiem dostanę, osiem pucharków, także jest git. O, to coś w ogóle do odebrania, o. Zbiorę sobie punkty mocy. I kurczę pieczone, do kogo sobie te punkty mocy zebrać? Komu brakuje? Tu jest już ranga trzynasta, czternasta. Damy sobie, damy sobie, gdzie tu? Do Barleya sobie damy. No i super. Będzie, będzie, nie, brak nie siemiu, no to myślę, że sobie nabiję to na Barleyu. Dobra, Bedrockiem teraz wszystkim składam. Wszystkich składam Bedrockiem. Bedrock to jest postać, którą składam od razu. Od razu, wszystkich, patrzcie się. Chodźcie sobie tu, to jak się celuje chyba na koniec, to tam się jeszcze pali taki ogień, to mi się wydaje chyba. Czekajcie, ja sobie testuję to. Tak? O nie. To nie wiem, może mi się zdawało. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, siup. Dobra, dwie szeli się klep, będą klepały. PogChamp. Już je... O nie, jeszcze są. O ty! Szmulu! Chłop, co mnie chciał porobić, ty. Dobra. <laughs> Ale porobione S. No i Bedrock i to jest od razu skill wraca. Wystarczy, że sobie go weźmiecie. Kurde, czasami jakbyście się dziwili, czemu nagle idę w inną stronę, sobie klika palcem wskazującą w rogu ekranu. Przez przypadek i mi się ta postać rusza w całkiem innym miejscu. Dobra, to jest w ogóle gierka, która jest do wygrania. Do wygrania jest ta gierka. Wielkie starcie. Nigdy nie wiem, czy na tym wielkim starciu czy raszować gdzieś, bo ktoś może mieć lepszą pozycję kampić w krzaku, czy sobie stać tutaj właśnie. O. Dobra. Chłop jak gdyby dostał.
Szybko, kurde, ale to jest lipa. Nie, nie mogę podchodzić na, na blisko z takimi postaciami, ale plus osiem pucharków. Dobra, w ogóle wygrałem jakąś grę. Kurczę pieczone. Dobra. Także co, to by było myślę na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to wiecie co możecie zrobić, czego nie lepiej robić. No i co? dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć się widzimy live i za, zagłosujcie sobie w ankiecie, jaką gierkę chcecie na live. Także co, pozdro.